Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku openingów magazynów LEGO. Mam dzisiaj dla Was najnowsze magazyny na końcówkę maja i początek czerwca. Dużo fajnych nowych magazynów, w tym najlepsza nowość LEGO Duplo. Za chwilkę do tego sobie wrócimy, ale to jest coś, na co bardzo wielu z Was czekało. Przegląd zaczniemy od magazynu LEGO City numer 6, który kosztuje niezmiennie 14,99. W zestawie w polibagu dostajemy strażaka z quadem. Sam quad, dosyć prosta konstrukcja, na uwagę zasługuje ten oto żółty klocek oraz oczywiście koła, które można wykorzystać w innych pojazdach. A tak poza tym, no to figurka strażaka, coś co już nieraz było. Gaśnica niebieska, może jeszcze tutaj z tyłu ten też żółty klocek może się Wam spodobać. No City jak City jest to zawsze fajny dodatek. W samym magazynie jest dużo łamigłówek, komiksów i zagadek w uniwersum City. A my zajrzyjmy sobie na koniec i jest zapowiedź kolejnego numeru, który ukaże się 1 lipca i dostajemy policję wodną, oficer plus skuter. Dawno nie było nic w klimatach wodnych, więc tym razem nadrobimy zaległości. Dosyć fajny numer się zapowiada. Kolejny magazyn to LEGO Jurassic World 14,99, numer 4 na ten rok i minifigurka Owena z łodzią z napędem śmigłowym. Takie łodzie były kiedyś jako osobne zestawiki. Ja jeszcze pamiętam, w latach 90. takie sety wychodziły. No a tutaj możemy za niedużą kwotę sobie taki pojazd skonstruować. Owen był już kilka razy w tych polibagach, ale no nie ma za dużo innych postaci z tego uniwersum, więc chcąc nie chcąc będzie się powtarzał. Pistolet również z tą strzykawką już się przewijał kilkukrotnie. Śmigło będzie robiło robotę, ale naprawdę czuć, że jest tych klocków niemało. A dodatkowo dostajemy jeszcze limitowaną kartę. Dilofozaur, edycja limitowana. Piękna karta do kolekcji. Jeśli ktoś zbiera Trading Card Game, no to tutaj sobie tą kartę może znaleźć. W magazynie mnóstwo, mnóstwo zagadek. O, i zobaczcie na koniec. 14 lipca ukaże się kolejny numer z super zabawką Raptorem i gniazdem dinozaura. Jest tutaj piękny klocek, właściwie dwa klocki, rozwalone jajo.
I to jest raczej rzadko spotykany element. Do tego te dwie palmy, no i minifigurka Raptora. Całkiem spoko się to zapowiada, także będzie trzeba zakupić. Kolejny z magazynów, który w tym miesiącu ukazał się w kioskach, to LEGO Star Wars numer 7. Cena również 14,99 i dostajemy w polibagu brzeszczot. Taka oto konstrukcja. Dużo szarych klocków, dużo elementów, 41 klocków dokładnie. Fajne są tutaj te dwa silniki. Coś nowego, co jeszcze w tych konstrukcjach się nie pojawiało. Szybka też jest spoko. No i tutaj ta sztabka srebrna, która posłuży jako element nadwozia <laughs> tego kokpitu bodajże. Fajny zestawik, fajny. Do tego dostajemy kartę Ahsoka Tano i Żołnierz Klon. Karta limitowana. Tylko w tym magazynie ją możemy trafić, więc dla wszystkich tych, którzy zbierają karty Star Warsowe, no to pozycja obowiązkowa. Co też tutaj w środku się nam trafiło? Ciemna strona albo jasna strona. Plakacik. Przyjemny plakacik. No i rarytas. Chyba na to wszyscy czekali. 5 lipca. Myślę, że kioski zostaną wykupione wszystkie egzemplarze, bo Darth Maul 5 lipca pojawi się w tym magazynie. Jeśli ktoś jeszcze nie ma tej figurki, to najlepsza będzie okazja, żeby ją zdobyć i rozwinąć własną kolekcję. Na pewno znajdą się tacy, którzy zakupią po kilka sztuk, bo jest to fajny rarytas w tej cenie. Można sobie tego Darth Maula zakupić. I na sam koniec coś dla nieco młodszych miłośników LEGO, coś, czego jeszcze nie było. Historyczny pierwszy numer magazynu LEGO Duplo. Numer pierwszy na 2022 rok. Cena to 19,99. Jest to o 5 zł więcej niż tych poprzednich magazynów, ale też no, Duplo za często, myślę, nie będzie wychodził. Nie wiem, jak to dokładnie będzie wyglądało, ale tu mamy pierwszy numer i od razu rzuca nam się ta wielka, wielka figurka Triceratopsa, dinozaura, który jest tutaj w tej saszetce, w tym polibagu. Za moment sobie go otworzymy. No i tak oto prezentuje się ta figurka dinozaura. Piękne malowanie, kolory są tutaj od góry bardziej żywe, tutaj stonowane. Rogi nie są zbyt ostre, także dzieci nie zrobią sobie krzywdy tym dinozaurem. No a minifigurka naprawdę robi wrażenie. Bardzo fajny pomysł z tą serią Duplo.
Odłóżmy sobie na moment Triceratops. To może być też fajny gadżet na biurko, taki dinozaur. I sprawdźmy, czy ten magazyn czymś się różni. Na pewno różni się tym, że jest inaczej klejony. Wydaje się grubszy. Już na samym początku od razu wita nas cały świat dinozaurów. Oczywiście ta gazetka jest dedykowana dla dzieci w wieku od 2 do 5 lat, ale wiadomo, że będą czytać ją raczej rodzice. No i jest tu sporo, sporo łamigłówek dla najmłodszych. Kolorowanki, gry logiczne, jakieś tutaj zgadywanki i coś, co mi się bardzo podoba, taka miarka, dzięki której będziemy naszych maluchów mogli zmierzyć do 1,50 m. Wycinamy te dwa elementy i tutaj jeszcze raz dwa. Kleimy to w całość, powstaje nam taka długa miarka na 1,50 m. Przyklejamy to do framugli drzwi, no i możemy zaznaczać, jak nasz osesek podrósł. Także fajna sprawa. Tutaj wpisujemy też datę na przykład, kiedy był dokonany pomiar i kilka takich fajnych pomiarów przez kilka lat może nam fajnie tutaj zagrać. Świetny pomysł. Ale to jeszcze oczywiście nie wszystko, bo tych zagadek jest jeszcze dużo, dużo więcej. Wskaż dobre kolory. No, dzięki tym zagadkom dzieci najmłodsi będą fajnie mogli rozwijać swoje umiejętności. Na koniec jeszcze widzę, że jest gra w znajdź pary. Tutaj najlepiej jakby dorosły wyciął te karty i wtedy możemy sobie zagrać w grę. Nie ma zapowiedzi kolejnego numeru, ale to też nic dziwnego, bo pewnie wydawnictwo Blue Ocean musi się zorientować, jak to wyjdzie w sprzedaży. Moim zdaniem powinno wyjść naprawdę świetnie, no bo tego na rynku brakowało. Brakowało takich dodatków dla najmłodszych i powiem Wam, że no nie tylko, można się też pokusić o kupno tego zestawu typowo pod kolekcjonerkę. Słuchajcie, na dzisiaj byłoby tyle. Ja będę się z Wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zasubskrybujcie kanał, jeśli tego nie robicie. Dajcie łapkę w górę. Napiszcie ciekawy komentarz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.